Zapytanie moje na poprzedniej sesji dotyczące w dalszym ciągu tego nieszczęsnego Bielkowa. Wydawało mi się, że mm, klarownie zadałem pytanie i jednoznacznie. Sięgnąłem do mm, protokołu, który został dzisiaj przyjęty i wydaje mi się, że moje pytanie było jednoznaczne, dotyczące podstawy prawnej funkcjonowania tegoż, tej strzelnicy. Na stronie czterdziestej trzeciej protokołu jest to dokładnie zredagowane. Dodatkowe jakby wyjaśnienie, gdyby ktoś miał wątpliwość, wynikało z dyskusji na stronie ósmej protokołu. Chodziło mi o warunki gruntowe. Panie starosto, sprawa Bielkowa, wiemy wszyscy, że ma charakter bardziej społeczny. Bardziej społeczny. Konflikt urzędu powiatowego, czyli starostwa, z mieszkańcami fragmentu gminy Kobylanka. Ja rozumiem, że intencją jest tutaj poszukiwanie argumentacji i uzasadnień prawnych do podtrzymania decyzji starosty w zakresie gospodarowania tym fragmentem mienia Skarbu Państwa. A w związku z tym ponowię pytanie zadane na poprzedniej sesji. W jakim stanie formalnym w zakresie warunków glebowych zostało przekazane mienie Skarbu Państwa w dysponowanie klubu? Nie trzeba mi przytaczać fragmentu rozporządzenia, że w zależności od poziomu wód gruntowych należy oczyszczać teren dwa, trzy, co dwa, trzy lub pięć lat. Ja zadałem jednoznacznie pytanie.
Na jakich warunkach zostało to przekazane? Po pierwsze, czy był zbadany poziom wód gruntowych i jest poniżej jednego metra, żeby tam strzelnica mogła być? I kto za to odpowiada? Przekazujący, który mówi, że to są elementy strzelnicy, czy przejmujący, który oświadcza, że znany mu jest przedmiot użyczenia? Czy starosta to sprawdził? Czy biorący w użyczenie to sprawdził? Myślę, że ktoś to powinien sprawdzić i proszę nie pisać mi w odpowiedzi, że starosta nie ma żadnych uprawnień do badania, do kontrolowania tej instytucji. Starosta jest użyczający, użyczał na konkretny cel, na konkretne warunki, a więc ma obowiązek sprawdzać, czy te warunki są spełnione. To jest pierwsze. Po drugie, w zakresie ustalenia poziomu wód gruntowych dopiero można się, o, można sobie odpowiedzieć, czy był już obowiązek sprzątania, czy nie. Ale przecież to jest nie wszystko. Ja pytałem również przedtem i teraz pytam. W jakim stanie odkażenia z ołowiu i zanieczyszczeń ten grunt został przekazany? I to jest kolejne pytanie i myślę, że na nie uzyskam odpowiedź. Czy ktokolwiek to czyścił po zaprzestaniu używania tej strzelnicy przed woj- przez wojsko? Czy Legion w dalszym ciągu z niego korzysta, pogłębiając zanieczyszczenie terenu wynikające wprost z rozporządzenia, które na ten temat mówi, co należy robić? Zmuszono mnie do tego, żebym ja sięgnął w to rozporządzenie i zaczął je czytać, bo w odpowiedzi to tylko fragmenty mi się cytuje. I niepełne. Panie starosto, to jest jakby ponowienie pytania z poprzedniej sesji i liczę, że ta odpowiedź w końcu tutaj może zostanie udzielona. Ale jest również jeszcze jedno pytanie, które no, nasunęło się w związku z dostarczeniem nam radnym, mi radnemu dodatkowych informacji ze starostwa na temat Bielkowa. Panie starosto, w zbliżonym czasie Były wystąpienia, było wystąpienie o podobne działanie na działce osiemdziesiąt dwa przez trzy. Niby odległy numer w stosunku do działki czterysta ileś. Ale okazuje się, że gdybyśmy tak popatrzyli, to ta działka osiemset dwa przez trzy jest jakby fragmentem tego obszaru ze strzelnicy. I wtedy z prośbą o użyczenie M D E K wystąpił na podobną działalność. Jakieś ćwiczenia z lotnictwem z zabaw dziecięcych, z rakietami. I pan wtedy, postępując w majestacie prawa, wystąpił do instytucji odpowiedzialnej Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska z prośbą o opinię w tej sprawie i uzyskał pan opinię negatywną, że takiej działalności ze względu na teren ochronny nie wolno prowadzić. To jest kolejne pytanie moje. Dlaczego pan nie wystąpił o podobną opinię w przypadku wniosku użyczenia na, y, tego terenu na prowa-, sąsiedniego terenu na prowadzenie strzelnicy? Czyżby do, doświadczony negatywną opinią wolał pan jej nie mieć i postawić wszystkich przed faktem dokonanym? Proszę na te pytania odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze? Proszę bardzo, Pani Dorota Mazur.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja w tym samym temacie, co mój przedmówca, otrzymałam odpowiedź na swoją interpelację i argumenty, które tutaj przywołał pan starosta, przekonują mnie. Niemniej z ostatniej części odpowiedzi, gdzie uzyskujemy, gdzie uzyskuję informację, że to S K S Legion przy składaniu wniosku do wójta o zatwierdzenie regulaminu strzelnicy nie był zobligowany do dołączenia decyzji o dopuszczeniu strzelnicy do użytkowania. Przekonuje mnie ta odpowiedź pana starosty w, w tym zakresie, że to do kompetencji wójta gminy Kobylanka należało uzyskanie pozwoleń z regionalnego, od Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska przed wydaniem tego zarządzenia w sprawie regulaminu strzelnicy, ponieważ nie ma sensu, aby taki regulamin istniał, skoro strzelnica nie mogłaby być użytkowana z powodu negatywnej opinii R D O S U. Ja chcę powiedzieć, że zarówno ja, jak i Państwo radni otrzymaliście dokumenty, sporo tych dokumentów, ale powołam się na jeden, jest tutaj stanowisko Rady Gminy Kobylanka z dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, gdzie radni gminy Kobylanka podjęli uchwałę w sprawie funkcjonowania tej strzelnicy. Nie wiem, Państwo nie zdążyliście się jeszcze zapoznać, ja tylko... Proszę.
Tak, tak, dokładnie. Więc nie, nie wszyscy radni, ale no jest to stanowisko jakby też dokładnie. Wobec właśnie tych dokumentów, które zostały nam przedłożone, ja tutaj chcę zdeklarować swoją chęć jakby uczestniczenia we wszystkich dyskusjach i jakby w obronie mieszkańców Jęczydołu chcę zdeklarować swoją dobrą wolę w czynnościach wykonawczych z udziałem wójta z ramienia mieszkańców Jęczydołu. Jeszcze, jeszcze chcę właśnie pana starostę też prosić o jakby interpretację tych dokumentów, bo pewnie pan starosta już się zdążył z nimi zapoznać, wobec czego bym prosiła też, jakie jest stanowisko pana starosty w tym zakresie. Dziękuję.
Proszę bardzo, pani Radziszewska.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, otrzymaliśmy dzisiaj również wyniki badań, o których pan starosta nas poinformował. Wyniki badań dotyczy poziomu hałasu na naszym konfliktowym terenie na strzelnicy w Bielkowie. I byłabym w stanie przyjąć te dane tutaj w sposób bezdyskusyjny i bardzo wiarygodny, ale już na pierwszej stronie firma Econoise z Mirowa pisze, napisała, że Bielkowo, gmina Kobylanka, kod pocztowy inny, może gdzie indziej badali. I strona dziesiąta, charakterystyka źródeł emisji. I firma specjalizująca się napisała tak. Głównymi, najbardziej głośnymi źródłami hałasu są strzały z pistoletu, broni A K czterdzieści siedem. A K czterdzieści siedem nie jest pistoletem, jest karabinem. I dalej oraz C Z pięćset pięćdziesiąt, podany kaliber. C Z pięćset pięćdziesiąt nie jest pistoletem, tylko sztucerem. Wobec powyższego w mojej ocenie nie, nie w pełni aż tak przyłożyła się firma do, do tychże badań, skoro tak pisze, że to są pistolety. Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze, proszę bardzo. Pani Węgielnik.
Trochę techniki, teraz trochę techniki. To należałoby wyjaśnić, bo z tego materiału wynika, że to jest stanowisko Rady Gminy. No, no to, co ja wiem, że gmina liczy piętnastu radnych, a podpisało się czterech. To czy to jest stanowisko radnych, czy grupa radnych, wniosek, bo to będzie wniosek radnych, a nie stanowisko Rady Gminy, bo stanowisko Rady Gminy to musiałoby po prostu piętnastu, przynajmniej ponad pięćdziesiąt procent, przynajmniej ośmiu radnych powinno przegłosować. I nie wiem, czy to jest zgodne, bo to jest załącznik do uchwały, numer nawet podane. Albo jest źle zredagowane, albo po prostu jest to wniosek grupy radnych. Dziękuję.
Czyli czy mamy projekt, czy mamy uchwałę w ogóle? Bo to jest załącznik, jak pani Ewa dobrze powiedziała, to jest załącznik, nie?
Ale, ale załącznik do uchwały, której numer podany.
Do uchwały, załącznik do uchwały.
A kto ma uchwałę tą?
Ale czterech radnych się podpisało, to czy to jest grupy?
Proszę Państwa, te materiały zostały przekazane nam przez mieszkańców gminy i nam, myślę, że po, po naszej dyskusji poprosimy o sprawdzenie, w jakiej formie, czy ta uchwała była podejmowana i być może, przepraszam, pozostałych jedenastu radnych nie wzięło po prostu udziału w głosowaniu. Wtedy, przepraszam, możemy przegłosować uchwałę dzisiaj jednym głosem, podniosę rękę, pozostali Państwo dzisiaj nie podniesiecie i uchwałę Rada Powiatu przyjmie. Możemy to tak, ale nie, nie gdybajmy, jeżeli można w tej sprawie, ale nie, po prostu prosimy o wyjaśnienie, ja chcę, bo nie wiemy.
Nie, nie, nie. Jeżeli można. No ale słuchajcie, panowie, no, państwo radni, jeżeli można, kilka słów.
Tak, oczywiście, bo jesteśmy w dyskusji bardzo.
Dobrze. Panie Przewodniczący, Państwo, Państwo radni, jesteśmy radnymi i znamy dokumenty, jakimi się posługujemy. Jeżeli w załączniku pisze do uchwały, numer tej uchwały jest nadany z dnia, to znakiem tym, że uchwała została podjęta. A to jest załącznik. Załącznik
Czterech radnych.
podpisuję najprawdopodobniej tym załącznikiem był wniosek czterech radnych i Rada podjęła uchwałę, czyli przyjęła ten wniosek czterech radnych i z pewnością ją przewodniczący podpisał, skoro nadał jej numer i datę.
Czterech radnych. No i wyjaśnione. Jest to uchwała Rady.
Pan Adam, pan Adam. Domniemanie konstytucyjności.
Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Tutaj słusznie Pani Beata Radna Radziszewska powiedziała, że to jest rzeczywiście ten e, Kałasznikow tak zwany, czyli to jest A K czterdzieści pięć, tak? To jest...
czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem.
Nie każdy musiał być w wojsku, natomiast też jest mowa o C Z pięćdziesiąt pięć, czyli sztucerze, popularnym, popularnej broni wśród myśliwskiej. I czeska broń myśliwska, popularna siedem sześć kaliber. I tutaj chodzi o to, że to się potwierdza jak gdyby, że strzelając z tej broni w dołku, tak, można powiedzieć na strzelnicy, hałas, natężenie tego hałasu w ośmiogodzinnym, tym naj, najgorszym czasie jak gdyby strzelania, tak, jest, jest po prostu, jest mniejszy, niż by na przykład strzelali w tym momencie myśliwi w lesie, tak? Myśliwi w lesie, czyli żadne praktycznie tam przy, przypolanie jakieś i tak dalej. Także no tutaj chciałbym to zasygnalizować, że no ten, ten tak zwany Kałasznikow to on tam sześćset nawet naboi potrafi wystrzelić, ale około, ale tam są pojedyncze strzały rzeczywiście. Tak samo są pojedyncze strzały na strzelnicy z tego sztucera. I, i ja myślę, że tutaj głównie, ja to podkreślałem na komisji, dla mnie to jest głównie stworzenie kurtyn, jakichś takich wyciszeń, ekranów akustycznych. Nie, te, te ochronniki słuchu to one są wówczas dla ludzi, którzy strzelają tak naprawdę, tak, czyli są blisko źródła tego, tej emisji. Natomiast tutaj należałoby wszelkie zewnętrzne takie działania podjąć, czyli tak zwana ochrona jak gdyby zbiorowa, i to wówczas można by było tutaj kolejne badania przeprowadzać, czy nie ma, więc raczej by nie było, tak, więc tutaj powołując się na, na tego, na to, że te, że te wyniki są niezgodne, no ja tylko tu zauważyłem, że to jest Polskie Centrum Akredytacji. Zdarzają się jakieś chochliki małe, ale sentencja jest jedna, no nie ma przekroczeń, tak, także dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w dyskusji w tym punkcie? Proszę bardzo.
No ja w wojsku akurat nie byłem, ale z tego co wiem i tu pan Waldemar podkreśla to, bo może nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tam jest ołów, proszę państwa. Mówimy o ochronie, o, o tym, żeby zbierać baterie, akumulatory, a może się okazać, że tam są setki kilogramów już tego ołowiu leży w tym strzelnicy, w glebie i truje jezioro. Dziękuję.